Witam w kolejnej części Redneck Rampage. Pamiętacie, w ostatniej części znaleźliśmy klucz i mieliśmy teraz poszukać, do czego go użyć. Nie odszedłem daleko od tego miejsca, w którym skończyłem w części poprzedniej. Ale to jest, to jest, to jest to miejsce... Mm, o, tutaj przechodziłem nad tym, nad tą wodą po takiej szynie jednej. Jej, jej już nie ma, nie wiem dlaczego. W każdym razie tutaj zanurkowałem sobie i znalazłem to i takie oto przejście. No i też przypuszczam, że tutaj musimy się udać. A jak nie, to, to nie. To zobaczymy. Dobra, zobaczymy, gdzie jesteśmy tutaj. Eee, aha. To jest... Dobra, pamiętam. A tu... Nie, to jest z powrotem. Tutaj. Tutaj chyba też już byłem. O ile pamiętam. Hmm. Się nie wydostanę. Z drugiej strony? Też nie? Okej. Dziękuję bardzo. Mm. To chyba muszę tędy. No i tu wracamy do tego miejsca. Chyba że coś tu pominąłem jeszcze. Mhm. Hmm. Czy teraz jestem pod... Aha, okej. No dobra, ale tutaj już byłem. Zdecydowanie. Tam na dole mnie nie było chyba. Widzę wieprzowinkę, ale nie wiem, czy tam jest sens schodzić. Czy jest tam coś więcej niż wieprzowinka? Co jest tutaj? Aha, dobra, wiem. Mm, <laughs> nie.
Czy tam coś jest przejście gdzieś? Jakąś wodę tam? A nie, to jest... Nieważne. No tu jest to miejsce. Nie wiem, skąd on tam zleciał wtedy. Szeryf, beczka, te piły. No i to. Hmm. Dobra, to wróćmy się. Tutaj do tych wagoników w takim razie. Szczerze mówiąc nie pamiętam już, czy tutaj było coś zamkniętego, czy nie.
Hush, pup.
Jakiś czas minął, od kiedy nagrywałem poprzednie części. Więc mogę nie pamiętać. Hmm. Przejdźmy. No. A, czy tutaj to była chyba ta winda, która... No tak, chyba ona była zamknięta. A może nie? Zobaczymy, jak będą przeciwnicy. Są przeciwnicy? Jest wieprzowinka. Nie widzę ni cholery. Lepiej zapisać. Hm.
You screw with the bull, you get the horn.
O, fuck. Haha. Najlepszy przyjaciel człowieka. Ups. A co?
Oh, I'm on you like stink on shit.
Mogę to rozwalić?
Jesus, Palomino.
Nie. No dobra, ale przynajmniej wiem, że, że tu mnie nie było. Gdzie wy? To jest kolejna winda. Ciekawe, czy ona też wymaga klucza.
I tak to... No właśnie. To wyglądało to na windę i jest to winda. Zobaczmy, co jest tu. Jakieś duże... What the... O kurna. Okej, pułapka. Albo lepiej.
<laughs> Double battered and deep, deep fried. Your ass is grass and I'm the lawnmower.
Tie.
Hot damn.
Dwa razy się nie dam zaskoczyć.
Hold on to your butt.
Ale się ich narobiło. Normalnie. Dobra, tam widziałem jakąś machinę. Machinę zagłady. O. Co to jest? Nie jestem w stanie tego odczytać. Aha, to mamy... Aha, i potrzebujemy klucza do tego. Super. Excellent. I wtedy będziemy mogli się przebić dalej pewnie. Mogę na to wleźć? Nie, tylko do tego miejsca. No dobra, czyli szukamy kolejnych kluczy. Wiemy, że jeden jest potrzebny tam, do tej maszyny, a drugi potrzebny do tych drzwi. Yy, nie drzwi, tylko windy. O, w mordę. Tak. Zapomniałem o nich. Hmm. Co my tu mamy? Jezus Maria. Kolejna pułapka? <laughs> No i was szlak. Hello.
Put hard and put away wet. Them boys full of shit. <laughs> Hot damn.
Wszyscy?
Mam nadzieję. Przynajmniej w tym miejscu wszyscy. No tak. Ale musiałem tyle energii stracić, naprawdę. Czy to było konieczne?
I want you like stink on shit.
Mm, co ja tam mam jeszcze? Whisky. Jak tam z moim poziomem alkoholu? Nieduży. To mogę się napić. Nie! Fuck! Okej. Okej, tu mamy dynamit. Gdzieś podłożony. Mogę to... Mogę. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs> Trzeba chyba szybciej uciekać stąd. Mm, dobra. Wyżej, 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 wyżej. Okej. I co teraz? Co teraz? Jak żyć? Serio się pytam. Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. <laughs> Czy w złą, w złą stronę uciekałem? Tak mogło być. Kurczę, jeszcze raz spróbujmy. Ale nie, no przecież to nacisnąłem i wtedy tutaj się wszystko zaczynało opuszczać. Chyba że tutaj? A zobaczymy jeszcze raz. Naciskam. Naciskam. Na... No co jest? Nie mogę.
No co jest? Tu się nie schowam. Nie, to nie ma sensu. Nie. Można tylko tam uciec. Tylko po co? Po co ja to włączam tutaj? Włączam. Włączam i wyłączam. <sighs> Mam problem z wciśnięciem tego jakiś dziwny. O Boże. Hop, hop. Wciskaj. O mój Boże. <laughs> No nie mogę. Co jest? Zepsuło się. Okej. A moment, tutaj coś teraz powstało. Dobra, okej. Okej. To, to za dziura. Yy, dobra, pusto. Kolejne. Gdzie teraz mam uciekać? No, nie chciało mi się biec. <laughs> Ale dobrze zrobiłem. Eee, co teraz poszło się walić? Znowu to? Nie, moment. To było tutaj się zawaliło to. Gdzieś powsta... O! O! Okej, znowu to mieszadełko. To mi wygląda na przycisk, a, tak jakby w tym sekrecie. A mogę się mylić. A, to się otworzyło, okej.
Przewinka. Czy mam wrażenie, że coś zacznie spadać na mnie tutaj? Albo znowu będzie pułapka. O nie. Albo pies. Aaaa! <laughs> Nie. Nie chcę. Tyle życia mam. No bardziej ta cholera jest. Gdzieś tam z boku chyba. Gdzie jest pies? Wydajcie psa. Okej. No. Jezu, jak ja nienawidzę, jak oni to robią. Chodź tu, żeż. Dobra, jesteś. A teraz giń! Jezus Maria. Ach. Dobrze, że miałem gdzie uciekać. Dlatego wolę koty. Aha, słyszę laseczkę. Tia. Też ją słyszycie? Mhm. Tu jest jakaś rura. Dobra. Gdzie ona jest? Tu jesteś.
Is that all there is?
Head hurts, my feet stink, and I don't look.
Ajajajajaj. Co? Z grubej rury od razu?
Please come with me.
Mam nadzieję, że tylko jedna była.
Dobra. No co jest? Nie mogę placka wziąć? A mam. To czemu go nie używam? Dobra, i tutaj mamy jak, jak, jakieś dziurę. Sprawdźmy. Gdzie jesteśmy? Aha, jesteśmy tutaj. No dobra. Poszedłem tu. To chyba tutaj teraz. Nie, tutaj stąd przyszedłem. Jakiś klucz zdobyłem, czy coś takiego? Aha, mam klucz. Number two. So, let's go. Albo... O fuck. No to niespodzianka.
I'll barbecue your ass in molasses.
No jednak dobra broń jest ta obcych. Ręka obcego. Dobra, to teraz... Yy, jak to mówiłem, albo winda, albo... Coś tam jeszcze było. A, ta masz maszyna. Sprawdźmy najpierw tą maszynę. Mhm. No. O Boże. Ale tam chyba się wracam, bo widzę, widziałem trupa. Więc przypuszczam, że muszę iść teraz do tej drugiej, drugiej windy. Czy tam kolejnej. No dobra. I tak trochę przedłużyłem ten odcinek. Tak więc w tej chwili skończę i w następnej części zjedziemy sobie jeszcze niżej. A więc na razie, do następnego.